Należę do tej grupy, która wierzy, że umiemy pomóc sobie sami, a nasze zdrowie leży w naszych rękach, przede wszystkim w naszej radości ducha. Pasjonuje mnie to bardzo, bo niby logiczne i proste, to tak głębokie i trudne w praktyce. Sama obfituję w wiele historii, własnych i najbliższych, gdzie już dawno powinniśmy zarejestrować się wszyscy razem w niejednym psychiatryku. Ale jak to mówią, z pomocą Bożą i ludzką udało się nam pozostać na wolności. W mojej domowej bibliotece większość pozycji to poradniki psychologiczne. Lubię pracę Gabora Mate, Jordana Petersona i jestem totalną fanką doktora Joe Dispenzy. Mogę wymienić również multum innych nazwisk, trenerów, a nawet influencerów. Oszczędzę Wam tego, ale na pewno będę w wielu odcinkach wspominać o ich pracach, dokumentacji czy badaniach. Podobnie jak kolor oczu czy kolor włosów, tradycje, zdjęcia, pamiątki, to, co jest rodzinnie przekazywane z pokolenia na pokolenie, dotyczy również dziedziczenia traumy. Wszystko, co wydarzyło bądź przydarzy się nam w życiu, może być zbiorem czynników, które spotkały naszych przodków. Mogą to być przerażające wydarzenia, znęcanie się, dyskryminacja, klęski żywiołowe czy wojny. Wydarzenia, przez które przeszli nasi przodkowie, a następnie oddali nam świadomie bądź nieświadomie, mają wpływ na naszą przyszłość i na nas. I tutaj temat mogłabym zakończyć. Co tu dużo gadać, w momencie przyjścia na świat już jesteśmy obciążeni. Nie tylko przez naszych rodziców, ale także rodziców ich rodziców, a nawet rodziców rodziców ich rodziców. Nie do pojęcia, prawda? I możemy uznać, że to wyjaśnia wiele spraw, problemów i sytuacji w naszym życiu. Mamy kogo obwiniać za to, co się złego w naszym życiu dzieje, albo za to, jacy jesteśmy. Żartuję oczywiście i jestem od tego bardzo daleka w swoich teoriach i podejściu do życia. Widziałaś zapewne ten obraz czy instalacje artystyczne trzech postaci w jednej, emocjonalnego dziedzictwa, gdzie przez pokolenia ciągnie się popełnianie tych samych błędów, chorób, pojawienie się nawet tych samych koszmarów nocnych, sekretów, niespełnionych marzeń oraz strachów i lęków. Francuski psychoanalityk François Dolto potwierdził to słowami: pierwsze pokolenie milczy, ale drugie pokolenie nosi to w swoim ciele. Emocjonalne dziedzictwo prowadzi do zespołu stresu pourazowego, który jest wysoce wyniszczającym zaburzeniem związanym z depresją, odrętwieniem emocjonalnym czy chorobami układu krążenia, a te pozostawiają ślad chemiczny w genach, który jest przekazywany następnym pokoleniom. Wow, nieprawdaż? Istnieje praktyka zwana konstelacją rodzinną, którą opracował psychoterapeuta Bert Hellinger. Praca ta pomaga rozwiązać problemy i konflikty pokoleniowe. Pomaga zobaczyć swoje miejsce w swoich rodzinach, rozpoznać i zaakceptować pochodzenie własne i swoich rodziców. Ile pokoleń temu traumy takie jak przedwczesna śmierć, wielkie straty, niewyjaśnione tajemnice, morderstwa, szykany, bankructwa, migracje mają wpływ na nasze życie.
Wyjaśnia części wewnętrzne: gniew, żal, winę, odrzucenie, bycie ofiarą czy ratownikiem, a może sprawcą. Wyjaśnia nieszczęśliwe związki, doświadczenia porażki, brak pieniędzy i można byłoby tak bez końca. Sprawia, że odkrywamy wpływ traumy na nasze życie. Ta niezwykła praca jest jak oglądanie swojej rodziny i swojej przeszłości w teatrze albo w filmie. W Turcji powstał serial pod tytułem Drzewo oliwkowe, który nawiązywał do książki To nie zaczęło się od ciebie Marka Wolynna. Przedstawiał skutki dziedzicznych traum rodzinnych i wpływ na to, kim byli bohaterowie i w jaki sposób przeżywali problemy traumy pokoleniowych w swoim życiu codziennym. Szkopuł leży w tym, czy uda się nam przerwać łańcuch niepowodzeń, toksycznych zaburzeń, źle podjętych decyzji i zachowań panujących w rodzinie od lat. Czy zaprzestaniemy dziedziczenia ich traum, albo czy już ich nie posiadamy i co mamy zamiar z tym zrobić? Zostawić jak jest, czy obrócić bieg wydarzeń? Wszystko zależy od tego, czy znając te błędy, które nam przekazano, też staniemy się ich ofiarami, czy nie. Czy zaczniemy proces naprawy od siebie? Od uznania, to mi się nie podoba, to mi nie służy, ja tego nie chcę, to nie ja. Czy jesteśmy w stanie stworzyć siebie od nowa? Podejmiemy inną drogę, nowe decyzje, popełnimy nowe błędy. Oczywiście najłatwiej byłoby zwalić winę na wszystko. Na rodziców, na czasy, na szkołę, na pracę, na relacje, na słońce czy na deszcz. Tutaj musimy zmienić siebie samych w totalnym tego słowa znaczeniu. Uważam, że samo zdanie sobie sprawy z tego, że coś nie gra przez setki lat i podjęcie decyzji, że chcemy inaczej, to połowa sukcesu. Powiedzenie nie to najważniejsza część procesu. Uświadomienie sobie szkody, wcześniej niż później, jest pierwszym krokiem do zmian, nawet całej linii kolejnego pokolenia. Stawianie granic innym jest mega wyzwaniem, a stawianie ich sobie to kategoria mistrzowska. Gratuluję i chylę czoła przed każdym, któremu udało się tego dokonać, bo niełatwo jest być czarną owcą. Niestety osoba, która zacznie odstawać i nie działać jak reszta stada, może spotkać się z barierą nieporozumienia. Ale uważam, że tak jak ostatnio widziałam na jednym ze zdjęć w poście Gentleman Polska, to nie czarna owca jest inna, a wszystkie białe są takie same. Musimy liczyć się z tym, że na drodze zmiany będziemy upadać milion razy. Będziemy nierozumiani, zostawieni sami sobie, osamotnieni, a może nawet porzuceni. Musimy przygotować się, że niektórzy ludzie, niekoniecznie członkowie naszej rodziny, ale także ci spotkani później w naszym życiu, znikną z niego, bo nie poradzą sobie z naszą traumą albo z próbą jej zmiany. A może to my zdecydujemy o rozstaniu, albo skrócimy relacje do minimum, bo nie będziemy już tymi, co im przynosili ulgę i którym nasze stare ja było na rękę. I vice versa. Dla nich, jak i dla nas, będzie to sytuacja szokująca i trudna, oznaczająca wyjście z obustronnej sfery komfortu. Dla nas jest to podwójnie trudniejsze, bo pomimo porzucenia i straty kogoś, nie możemy porzucić i stracić siebie.
A przecież oddech osobistego własnego szantażysty, winowajcy i ofiary, który czujemy na własnym karku, jest najbardziej uciążliwy. To jest właśnie moja największa zmora. To poczucie winy, że nawet praca nad sobą, stawianie granic, mówienie nie, może kogoś urazić czy rozczarować. Wszelkie zmiany, nawet te najmniejsze, kosztują nas wiele wysiłku. Zmiana najmniejszego nawyku, jak na przykład wcześniejsze wstawanie rano, zimny prysznic czy codzienne ćwiczenia fizyczne, łączą się z dyscypliną samego siebie. A my ludziska, umówmy się, tego nie lubimy. Zmiany nas przerażają, męczą, wprowadzają stres i kosztują dużo pracy. Znajdziemy wiele powodów, żeby ich nie wprowadzać i nie wychodzić z naszego komfortu. Kto by chciał to robić? Po co, jak jest tak super chruper git? Po co? Żeby rosnąć i uczyć się, a nie uciekać od odpowiedzialności pracy nad własnym ja. Dlatego właśnie musimy nauczyć się funkcjonować komfortowo w niekomfortowej sytuacji. Życie stawia przed nami niesamowite wyzwania. Na początku będzie trudno znaleźć komfort w nowym. To w miarę zdobywania doświadczenia i uczenia się stanie się to łatwiejsze i mimo intensywnego strachu lub niepokoju oswoimy się z każdą nową sytuacją. Kluczem jest wiedza i praktyka, a wszystko zależy tylko i wyłącznie od nas. Serdecznie życzę Tobie, sobie i wszystkim nam szczęśliwego nowego pokolenia.